Hello! Wpadam z małym update'em z placu budowy. Drugiego dnia przyjechał beton. Zostaną nim zasypane wywiercone wczoraj dziury. Każdy z tych otworów zostanie wypełniony takimi betonowymi bloczkami. Na koniec dnia y, wygląda to jak prywatny amerykański cmentarzyk. Poza tym przybyło też trochę żelastwa, bo tutaj widzicie rusztowania, które później zostaną rozstawione. No i oczywiście kupa gruzu. Serio, czuję się, jakbym spacerowała pomiędzy mogiłami. Tak sobie myślę, gdyby każdy mój nieudany wykrój, któremu poświęciłam tygodnie czasu i uwagi, a w konsekwencji który nie ujrzał światła dziennego, mógł mieć swój bezimienny nagrobek, to chyba zabrakłoby tej skromnej przestrzeni na pochowanie wszystkich. To, co tutaj widzicie, to jednak nie żadne mogiły, a fundament punktowy, na którym będzie stał budynek. Teraz to wszystko musi zastygnąć, więc trzymajcie kciuki, by pogoda tego nie zepsuła. Dzięki za każde zamówienie, które jest cegiełką na placu budowy tego dzieła. Trzymajcie się ciepło. Pa!